Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w 134 odcinku z GTA 5 Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie będziemy kontynuowali sprawdzanie legendy o Siren Headzie. Więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście pierwszej części, to koniecznie nadróbcie. Macie ją w karcie, a jak już oglądaliście, to zapraszam was do dalszego oglądania. Oczywiście chciałbym wam przypomnieć, że nowe filmy na kanale pojawiają się w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie 15. A także chciałbym wam podziękować za waszą ogromną aktywność na moim kanale. To, co robicie, jest po prostu niesamowite, więc dzięki mordeczki i oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę i napisania komentarza, na przykład hashtag lecimy po 100k, a także udostępniania moich filmów swoim znajomym, którzy również grają w GTA. I taki mały spoiler, na 100 tysięcy subskrypcji będzie naprawdę wielki specjal, a na przykład jednym z nich będzie ogromny maraton filmów, więc warto subskrybować, bo jesteśmy coraz to bliżej tego celu. I oczywiście wszystkie wasze aktywności motywują mnie do dalszego działania, a także pomagają w rozwoju kanału. Ale to już tyle, jeżeli chodzi o ten przydługi wstęp, a teraz lecimy do sprawdzania naszej legendy. Ja już jestem w grze, a dokładniej znajdujemy się w miejscu, w którym to zakończyliśmy nasze ostatnie poszukiwania Siren Heada. I tak, żartuję. Oczywiście powinno się czytać Siren Heada. Ostatnio czytałem Siren Heada, więc sorki za ten błąd. A jeżeli chcecie mnie poprawiać, to przynajmniej piszcie poprawnie, bo z błędami ortograficznymi no nie wypada kogoś poprawiać. No ale nieważne, zakończyliśmy właśnie koło tej stacji benzynowej, a dokładniej pod tym mostem. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tamtego filmu, to koniecznie nadróbcie, ale jeżeli już oglądaliście, to oczywiście wiecie, że pod mostem nie odkryliśmy Siren Heada, a znaleźliśmy zbagowaną karetkę, która nadal nie wiem, jak tu się znalazła i co ona robiła. W ogóle pod tym mostem są jakieś śmieci, części samochodowe, okej, ale nadal nie wyjaśnia to, dlaczego była tu karetka i była tu karetka normalnie z medykami, bo jakby była pusta, porzucona, to jeszcze miałoby to sens, że została ukradziona, ale jednak z medykami to byłoby dość podejrzane. Po prostu się zbagowała, no ale jednak odniosłem się do waszych propozycji, co na ten odcinek i co do kontynuacji naszych poszukiwań, dlatego dzisiaj jesteśmy Franklinem. Jak widzicie, jestem przygotowany, ponieważ Franklin ma większy związek z samochodami. Możliwe, że to jest właśnie klucz do odnalezienia Siren Heada i mamy jego brykę z rejestracją subuj, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, mordeczki, to możecie właśnie zasubskrybować. No ale dobra, ruszamy. Która jest godzina? Sprawdźmy to. Jest po 23, niedługo będzie północ i kazaliście mi, żebym udał się bardziej w tereny leśne, tylko jest taki problem, ponieważ jesteśmy w tym miasteczku, które właściwie teraz opuszczamy, bo tutaj już nic ciekawego nie ma do odkrycia, tak mi się przynajmniej wydaje. Zahaczymy jeszcze o tą miejscówkę, w której zaczynaliśmy nasze poszukiwania i pojedziemy bardziej w tym kierunku, ponieważ tutaj zaczynają się pierwsze, można powiedzieć, tereny leśne, a dokładniej parki. Tylko tutaj zalesienia jakieś po drodze też powinny być. No zobaczymy.
Czy uda nam się coś odkryć. Jak na razie ruszamy. Tutaj jest spokojnie. Jedziemy najpierw do tej miejscówki, w której to zaczynaliśmy nasze poszukiwania. Zatrzymamy się na chwilę i zobaczymy, czy może Franklinowi uda się coś zaskakującego odkryć, czy jednak nie. Ale przekonamy się za chwilę. Wjeżdżamy do tej małej mieściny. Pełno samochodów. Okej, widzę, że jakieś terenówki. Ale niczego zaskakującego tutaj nie słychać. Widać też jakoś niczego nie widać. W sumie jest dość późno, żadnych ludzi nie ma na zewnątrz. Przynajmniej ja nikogo nie widzę. Mamy latarkę, w razie czego możemy sobie doświetlić całą okolicę. Chociaż tu jest jasno. Jest pełno lamp. Ale nie no, słychać tylko faunę i florę. Więc myślę, że możemy ruszać dalej, bo nie ma sensu tutaj siedzieć. Ostatnio tu siedziałem i po prostu więcej nie mam ochoty w tej lokacji. Chociaż odkryliśmy policję, a dokładniej szeryfa, który prowadził dość zbagowany pościg, więc to było na pewno ciekawe. Jednak nic więcej tutaj nie ma. Nie no, jest tu pełno aut, nikogo już nie ma, jest po północy pewnie, a my dostaliśmy wypłatę, dokładnie tak. Więc możemy jechać dalej. Dobra, ruszamy. Ruszamy teraz w innym kierunku. W innym kierunku niż ostatnio. Chociaż zobaczcie, że tu jest dość sporo tych drzew, więc w sumie Siren Head mógłby się pomiędzy nimi przemieszczać. No zobaczcie, nawet koło tej osady rybackiej również są drzewa. Tereny zalesione. Nawet mogę zgasić światła. Są one niepotrzebne. Zresztą widać wszystko. W razie czego mamy latarkę. No zobaczcie, tych drzew jest tutaj na tyle dużo, że ten stwór mógłby się przemieszczać pomiędzy nimi, teleportować bądź cokolwiek. Na spokojnie. Zobaczcie zresztą, jakie one są wysokie. Drzewa iglaste, ale nie tylko. Więc no jednak jest to jakiś dobry trop, jeżeli chodzi o jego poszukiwania. Mam nadzieję, że nasz samochód nie zniknie, albo ktoś nam go nie ukradnie, bo to nie byłoby zbyt fajne. Jednak jest to jedyny nasz transport. No zobaczcie, te drzewa są w okolicy, więc jednak trop nie jest złym tropem. Jest to dobra lokalizacja, ale czy na pewno ta, której szukamy, no to nie jestem pewien. Oczywiście możecie pisać swoje propozycje, jednak ta karetka była ostatnio poszlaką i pisaliście mi, że właśnie w takich okolicach można znaleźć rozbitą karetkę, koło której znajdują się martwi ludzie, a dokładniej medycy, którzy tą karetką jechali. Jak na razie niczego tu nie widzę.
Oczywiście możemy także przelecieć na map editorze. Mamy wtedy większe pole manewru. No zobaczcie, tych drzew jest tu naprawdę dużo, ale żadnej rozbitej karetki nie widzę. Tutaj w ogóle jakieś ogniska, co jest grane? Okej, no mówię, tu jest Dolina Rybaków. I najwidoczniej sobie tu chillują, ale żadnej karetki nie widać. Tu w ogóle jakaś rura. Okej, ale także nie ma żadnej rozbitej karetki. Słyszę jedynie wiatr w okolicy. I to tyle, jeżeli chodzi o podgląd na ten obszar. Nie no, niczego więcej nie widać, więc możemy wrócić na spokojnie do Franklina. Gdzie jest nasza fura? Tu stoi. Myślę, że możemy jechać dalej. W razie czego mam broń. Jestem przygotowany na każdą okoliczność, jednak no jak na razie nie możemy jej wykorzystać. Na razie jest spokojnie. Która jest godzina? Jest po pierwszej, więc ruszamy dalej. Ruszamy dalej. Tutaj niczego nie słychać i niczego nie widać. Żadnej karetki. A dużo osób mi pisało o tej karetce właśnie, że jest rozbita. Więc ciekawe. Sorry, że przerywam w oglądaniu, ale chciałbym wam powiedzieć o nowej funkcji na moim kanale, a dokładniej o odpaleniu funkcji wspierania. Więc jeśli ty chciałbyś bądź chciałabyś wesprzeć mnie drobną kwotą, bądź po prostu wyróżnić się na kanale, albo dostać fajne bonusy, na przykład jak pojawić się na moim filmie, bądź inne tego typu, to zajrzyj do opisu, ponieważ tam jest link, z którego możecie się dowiedzieć o tym temacie więcej, dlatego ja już wam nie przeszkadzam i oglądajcie dalej. Mógłbym też spróbować znowu, żeby się załadowała pod tym mostem, który oczywiście na początku pokazywałem. I żebyśmy ją wyciągnęli i śledzili, zobaczyli, czy na przykład się rozbije w jakimś takim miejscu, czy jednak nie. Albo możemy po prostu zadzwonić po karetkę i sprawdzić, czy samoistnie się rozbije. To byłoby ciekawe, gdybyśmy taki wabik na Siren Heada przygotowali. Ale dobra, jedziemy. No, jest tu pełno wysokich drzew, ale żadnych podejrzanych dźwięków nie słyszę. Mógłbym nawet zjechać bardziej w górę. Wow! Żyjesz? Stary! Okej, poszedł spać. Nie zauważyłem go. Nieważne. Jedziemy dalej. On wstanie, mordeczki, on wstanie, on poszedł spać. No ale dobra, jedziemy teraz w górę. Totalnie go nie zauważyłem, krył się w krzakach. No patrzcie, jakie są tutaj wysokie drzewa. Idealne właśnie dla takiego stwora. Tylko czy on tu będzie? Jak na razie jest cisza. Jesteśmy oddaleni od drogi, więc klaksonów aut byśmy nie słyszeli, a przynajmniej byłyby stłumione.
Ale jest totalnie cicho. Słychać tylko jakieś odgłosy zwierząt. No ale nic, oprócz pięknego widoku nic tutaj na nas nie czeka, więc jedziemy dalej. Ruszamy dalej, tylko muszę uważać, bo mi kolejny jeleń wyskoczy. Tego się nie spodziewałem. Jakbyśmy tak <laughs> potrącili Siren Heada, to byłoby dość komiczne. No ale to tylko zwierzę, które przypadkowo potrąciliśmy. Więc nie za fajnie. Wolałbym się natknąć na stwora niż na jelenia. No ale dobra. Mamy kolejne jakieś kojoty. W sumie co się dziwić. Jesteśmy właśnie w takim terenie. Bezdroża, patrzcie. Sarny nie uciekają. Nie boją się nas totalnie. Ale dobra, jedziemy dalej. Tu już się kończą tereny naszych poszukiwań. Zobaczcie, że tu mamy mniejsze drzewa. Tam bym musiał jechać i tam byłyby drzewa, ale to już jest w ogóle inna okolica, inny rejon, więc nie ma co tam jechać. Wracamy i zobaczymy, co możemy zrobić właśnie z tą karetką. W razie czego zadzwonię i zrobimy pułapkę, zrobimy wabik, zobaczymy, czy to się uda. Tylko musimy wrócić do tego małego lasku, tylko żebym nie wypadł, bo mamy dość szybką furę i nie na ten teren, ewidentnie nie na ten teren. Sportowe auto na off-road? No nie wiem. Ale dobra, jedziemy. Mogłem się trochę inaczej przygotować, jednak jest to na Franklinie. Jest to jego auto. Wow, wow, wow. Więc musimy uważać. Czy to było tu? Nie, to nie było tu. Patrzcie, ile tu jest zwierząt. Pełno jakiś saren sobie stoi. Siren Heada jak nie było, tak nie ma. Jest trzecia. W sumie możemy cofnąć czas i zobaczyć, co się stanie. Jeżeli będziemy tutaj nieco wcześniej, wrócimy przed północą. Gościu. Gościu ma wywalone na nas totalnie. Nie ucieka, po prostu sobie idzie. No nieźle. Więc jedziemy, jedziemy dalej, wracamy. Musimy przejechać skrótem, będzie szybciej. Wow! No rzeczywiście jest szybciej! Ewidentnie szybszy skrót. Ewidentnie szybszy skrót. Tak to jest, jak się jedzie skrótem. A przynajmniej nie tym samochodem, co trzeba. Dobra, czy to jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce. No zobaczcie. To jest idealna miejscówka właśnie, żeby odkryć coś ukrytego. Ale czy na pewno coś jest tu ukrytego? To się okaże. Dzwonimy teraz pod numer alarmowy. Tylko pytanie, czy ja taki numer mam. Dobra, mamy to. Dzwonimy.
Hello, this is 911.
Mieliśmy przed chwilą wypadek, potrzebujemy karetkę.
What emergency service do you require?
Pogotowie ratunkowe.
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Czy w ogóle przyjadą? O to jest pytanie. Powinni przyjechać. W razie czego będziemy dzwonili tyle razy, aż przyjadą. Ale musimy poczekać. Jest po północy znowu. Ja znowu dostałem wypłatę. No Franklin się obłowi na tym odcinku. Ale dobra, czekamy. Jak na razie nie jadą. Jak na razie niczego nie słychać. Niczego w okolicy także nie widać. Właśnie nie wiem, w jakim czasie ta karetka miałaby tu być. Ta rozbita karetka oczywiście. Pisaliście mi, że do trzeciej ma się pojawić. No ale jednak niczego tu nie widzieliśmy. A pogotowie jak nie jechało, tak nie jedzie. Przynajmniej ich nie słyszę. No dobra, zadzwońmy jeszcze raz. Możliwe, że się rozbili. To byłoby naprawdę ciekawe. No ale dzwonimy. Dzwonimy kolejny raz.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Druga próba.
Thank you.
Pogotowie.
Paramedics are en route to your current location.
I czy przyjadą? Czy teraz przyjadą? Ja nawet poczekam w aucie. Nie będę się ruszał, nie będę chodził. Po prostu siedzimy w aucie i czekamy na nich. Teraz ich słyszę. Teraz jadą, tylko z której strony przyjadą? Słychać ich głośno i wyraźnie. Więc jadą do nas, bardzo dobrze. I przyjechali, no zobaczcie. Są. I teraz zobaczmy, co się stanie, jak będziemy ich śledzili. Już nie będę wyciągał tamtych spod mostu. Po prostu pojedziemy za tymi. Zobaczymy, czy się rozbiją. Pojadę może znowu tym skrótem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dobra, już jedziemy. No patrzcie, oni sobie normalnie jadą, bez problemu. Nie wyglądają, jakby mieli nagle zjechać z drogi i uderzyć w drzewo. Jadą tak wolno, że na pewno nie wypadną z drogi. Wow! Co tu jest grane? Nagle się pojawili za nami. Policja, no dokładniej szeryf. I popatrzcie, oni są znowu zbagowani. O co z nimi chodzi? Patrzcie, jak oni ich gonią. Patrzcie, co się dzieje. Nie mam żadnych modów wgranych, oprócz trainera. A oni się bagują totalnie. Która jest godzina? Jest po pierwszej. Nie wiem, czy ostatnio się nie pojawili po pierwszej. No ale dobra, pojawili się tym razem. I karetka pewnie nam zniknęła. Chociaż możemy jeszcze zobaczyć, czy gdzieś się nie rozbili. Właśnie dałem im trochę czasu na to, żeby się oddalili. Zobaczymy. No, na razie ich nie widzę. Nie widzę ich nigdzie. Nie widzę ich na drzewie ani nigdzie, gdzie by mogli jechać. Pewnie już zniknęli, ale jedziemy dalej. Nie poddajemy się. Po prostu sprawdzamy to.
Dobra, to jest karetka? Nie ma karetki. Oni już pewnie wyparowali dawno. No ewidentnie ich tu nie ma. I tutaj nic nadzwyczajnego się nie działo, a jednak chcieliście, żebym zrobił kontynuację i zobaczył, czy ta legenda będzie potwierdzona, czy jednak obalona, bo mówię, po ostatnim filmie pojawiło się więcej pytań niż odpowiedzi. Więc chcieliście, żebym sprawdził tą legendę do końca i wydaje mi się, że to jest właśnie finał tej legendy. Po prostu ta legenda zostaje przez nas obalona. Jakieś bugi się dzieją, ale niestety Siren Heada jako takiego nie można znaleźć. Możliwe, że kiedyś Rockstar go doda, ale póki co ta legenda jest obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam Was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!